Bracia, ta Ewangelia jest niesamowicie ważna. Ewangelią, która jeśli się w naszym życiu nie realizuje, to nie potrafimy być uczniami Jezusa Chrystusa. Z drugiej strony wydaje się, że to są wymagania niewykonalne, niemożliwe i sprzeczne jakby z tym, co możemy znaleźć gdzie indziej w Ewangelii, zwłaszcza w, u świętego Jana, gdzie jest mowa o tym, że Bóg jest miłością, że trzeba kochać bliźniego, że ten, kto nienawidzi swego brata, nie zna Boga, nie zna Jezusa Chrystusa, nigdy go nie spotkał. A z drugiej strony Pan mówi, jeśli kto przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, ten nie może być moim uczniem. Jak to jedno z drugim pogodzić? Zapewne słyszeliście wiele interpretacji, że chodzi tu o te idolatryczne związki z rodzicami, że te relacje idolatryczne trzeba zerwać, że to wszystko, co nas obciąża przez naszą przeszłość, jaką wynosimy z naszych rodzin wyjściowych, że od tego trzeba się zdystansować, że trzeba się zdystansować od obrazu samego siebie. Ale ta Ewangelia tak naprawdę, ona jest jakby rewersem, czyli drugą stroną najważniejszego przykazania, które, które znamy, i to przykazanie brzmi, że mamy kochać Pana Boga całym swoim sercem, całą swoją duszą, ze wszystkich swoich sił. Bo też gdybyśmy zobaczyli, jak to słowo nienawidzić, czy mieć w nienawiści funkcjonuje w języku hebrajskim, zwłaszcza w Starym Testamencie, to zobaczylibyśmy, że ono nie znaczy, nie oznacza tego, co my tym słowem wyrażamy w naszym języku. Bo wcale słowo nienawiść czy nienawidzić w Starym Testamencie nie oznacza negatywnych uczuć, nie, od, nie oznacza odrzucenia kogoś. Oznacza coś innego. Otóż takim pięknym przykładem, co to słowo oznacza, jest sytuacja Jakuba, patriarchy Jakuba. Jak wiecie, Jakub, kiedy przybył do Labana, chciał poślubić młodszą córkę Labana, Rachelę. Ale Laban, spryciarz, podsunął mu w noc poślubną swoją starszą córkę, Leę.
I w ten sposób Jakub, nie wiedząc, poślubił Leę. Potem musiał jeszcze siedem lat czy osiem lat pracować, żeby zdobyć tę młodszą córkę, Rachelę. I kiedy Jakub poślubił Rachelę, Lea mówi do Jakuba: ty kochasz Rachelę, a mnie nienawidzisz. Dlaczego tak mówi? Bo też to słowo nienawidzić co innego znaczyło wtedy i co innego znaczy w Biblii. Kochać to znaczy oddać całe serce tej drugiej osobie. Lea mówi: ty swoje serce oddajesz Racheli. Ono jest całe dla niej. A ja dla ciebie jestem tylko osobą, wobec której spełniasz twoje obowiązki. Bo Jakub robił to, co należy w odniesieniu do Lei. Miał z nią już dwójkę albo trójkę dzieci. Starał się o te dzieci i o nią, ale wypełniał w stosunku do niej tylko swoje obowiązki. Jego serce było przy Racheli. I widzicie, że ta nienawiść oznacza coś innego. W gruncie rzeczy ta Ewangelia jest zachętą, abyśmy realizowali pierwsze przykazanie, aby nasze serce było przy Bogu, abyśmy Go kochali z całych swoich sił, całym swoim sercem, całą swoją duszą, abyśmy tak kochali Jezusa Chrystusa, bo inaczej nie można być Jego uczniem. Jeśli nasze serce nie będzie należeć do Niego i inne osoby zajmą to miejsce, to zresztą, jak Pan Jezus mówi dalej, nie będziemy w stanie nieść swojego krzyża. Nie będziemy w stanie oderwać się także od, od naszych planów, bo mieć w nienawiści siebie samego, to znaczy mieć w nienawiści mój plan na swoje życie, moje projekcje, to kim chcę być. Nie pozwolę się Jezusowi prowadzić. On nie przekształci mnie w siebie. Nie zrealizuje się we mnie to, o czym mówi apostoł Paweł. Już nie żyję ja, ale żyje we mnie Chrystus. Stąd też to, to wezwanie dziś do nas, abyśmy także brali swój krzyż. Kto nie bierze swojego krzyża, kto nie akceptuje tego, jak ja go prowadzę, jak ten nie może być moim uczniem. Z tego drugiego czytania dobrym przykładem jest Onezym, który nie akceptował swojego życia, nie akceptował te, tej sytuacji, w której się znalazł, nie akceptował swojego niewolnictwa. Jak wiecie, chrześcijaństwo pierwotne, apostoł Paweł, ale i inni nie sprzeciwiali się wprost niewolnictwu. Co więcej, zachęcali niewolników, żeby służyli swoim panom tak jak Panu, to znaczy tak jak Jezusowi Chrystusowi.
Onezym, który nie był chrześcijaninem, który nie znał Chrystusa, nie miał w sobie tej mocy, nie potrafił tego znieść, jak zresztą wielu innych. Bo przecież bunty i ucieczki niewolników to była rzecz bardzo częsta w starożytności. Dlatego też Rzym, nie tylko Rzym zresztą, wymyślił najprzeróżniejsze straszne kary dla niewolników zbiegłych, dla zbuntowanych niewolników. Sami to znamy chociażby z powstania Spartakusa. Z jakim okrucieństwem potraktowano tych ludzi. Po to, aby nikt więcej się nie odważył burzyć się przeciwko ówczesnemu porządkowi społecznemu. Onezym uciekł. W którymś momencie zdał sobie sprawę, że jako uciekinier straci swoje życie i to w sposób okrutny, tak jak wtedy karano zbiegłych niewolników. I dlatego zapewne, kiedy się dowiedział, że święty Paweł jest w więzieniu, przyszedł do niego i, i szukał u niego ratunku. I, i widzimy też apostoła Pawła, który nawet w tej sytuacji niesamowicie trudnej głosi Jezusa Chrystusa, głosi kerygmat. Czyni Onezyma chrześcijaninem. I ta piękna rzecz, kiedy on odsyła Onezyma do Filemona. Samo słowo Filemon jest bardzo pięknym imieniem, bo oznacza fileomonon, to znaczy kocham jedynego. Kocham jedynego. W Piśmie Świętym tym jedynym jest Bóg. Święty Paweł odsyła go i, i mówi, że odsyła go, aby otrzymał go już nie jako niewolnika, ale więcej niż niewolnika, jako brata umiłowanego, jako tego, który nie tylko akceptuje tę swoją sytuację, w której się znalazł, ale jako tego, który bierze swój krzyż i idzie za Jezusem Chrystusem, jako tego, który ma to samo życie, jakie otrzymał Filemon. Bo to jest to, co nas łączy, bracia. Dlatego chrześcijanie nazywają się braćmi, bo, jest, bo mamy to samo życie, otrzymujemy życie z tego samego źródła. Owszem, z Chrztu Świętego, ale to jest życie Jezusa Chrystusa, które jest w nas. I ono nas łączy, i ono jest mocniejsze, potężniejsze niż, te, niż więzy krwi, niż to wszystko, co otrzymaliśmy czy otrzymujemy od ludzi. Myślę, że wielu z nas się przekonało, że te więzy, które buduje między nami Jezus Chrystus, przez życie, jakie nam daje, przez swoją miłość, są mocniejsze i trwalsze od tych więzów rodzinnych, które jakże często są Rozbijane, niszczone poprzez przywiązania do, do rzeczy tego świata, poprzez przywiązanie do majątku. I ile jest sporów, ile skłóconych rodzin. Właśnie przez to, że nie Jezus Chrystus, nie Jego życie jest tym pierwszym, tym najważniejszym, że, że nasze serce, choć wielu się nazywa chrześcijanami, nie należy do Niego, tylko należy do innych rzeczy. Do tego, o czym Pan mówi w tej Ewangelii na końcu. Dlatego nikt z was, kto nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Nie chodzi o to, żeby się pozbyć wszystkiego. Chodzi o to, aby wszystko, co posiadamy, służyło tej miłości. Abyśmy jak tylko możemy starali się pozyskiwać innych dla Jezusa Chrystusa. My głosimy prawdę Jezusa Chrystusa i staramy się tych, którym głosimy kerygmat, uczynić Jego uczniami. Aby oni w pełnej wolności, znając Pana, doświadczając już Jego miłości, mając to, to doświadczenie też, które Pan daje, że Bóg jest naszym Ojcem, uwierzyli i dali się prowadzić i, i przyjęli to najważniejsze przykazanie, które spełniło się w pełni w Jezusie Chrystusie, bo On był tym, który radykalnie Ojca Niebieskiego, owszem, jako Syn Boży, ale także jako człowiek postawił na pierwszym miejscu, ponad wszystko inne, ponad więzy rodzinne, przyjął swój krzyż, przyjmując go stopniowo przez całe swoje życie, zapowiadając to i przygotowując się do tego, a potem oddając nam wszystko, wszystko, co posiadał, bo na krzyżu wszystko nam oddał, siebie samego, abyśmy i my mieli Jego naturę i potrafili w ten sposób żyć dla innych. Po to jesteśmy dziś na tej Eucharystii, aby Pan po raz kolejny dawał nam swoje życie, abyśmy po raz kolejny jeszcze mocniej stawali się braćmi i siostrami w Chrystusie i aby w nas zamieszkały, zadomowiły się te Jego postawy.